Cześć! Czy często spacerujesz wzdłuż ruchliwych dróg albo wybierasz się na wycieczki rowerowe, gdy wokół Ciebie pędzą ciężarówki? Czy zdajesz sobie sprawę, jakie niebezpieczeństwa na Ciebie czyhają? W prosty sposób postaram się wyjaśnić, co może Ci się przytrafić i jakie to niebezpieczne. Przygotowałam makietę, która przedstawia jedną z wielu szybkich dróg, jakimi codziennie poruszają się miliony samochodów w Polsce. Suszarkę do włosów przykładam w miejscu, w którym znajduje się pojazd, emitując pionowy strumień powietrza w dół. Poniżej luźno zawieszone są dwie kartki papieru przedstawiające ludzi idących poboczem. Wyjaśnia nam to Daniel Bernoulli, fizyk i matematyk, jeden z wielkich uczonych XVIII wieku, który w 1738 roku sformułował prawo, które brzmi: suma ciśnień dynamicznego, statycznego i hydrostatycznego w cieczy lub w gazie jest stała. Dmuchając powietrze w środek pomiędzy dwie kartki, wytwarzam pomiędzy nimi duże ciśnienie dynamiczne, ale małe statyczne i ciśnienie atmosferyczne z zewnętrznej strony dociska kartki do siebie. Efekt opisany przez Bernoulliego zaobserwowaliśmy w przeprowadzonym doświadczeniu. Dzieje się tak, ponieważ strumień powietrza pojawiający się za przejeżdżającym samochodem powoduje lokalne obniżenie ciśnienia pomiędzy kartkami, a to z kolei sprawia, że dociskają się do siebie. Aby bardziej uzmysłowić, jak to działa, wyobraź sobie, że ciężarówka ciągnie za sobą powietrze, które poruszając się szybciej ma niższe ciśnienie. Wiatr wieje od wyżu do niżu, dlatego naczepa samochodu będzie powodowała efekt zasysający. Czyli już wiesz, dlaczego to takie ważne, aby idąc lub jadąc rowerem nie zostać przypadkowo zassanym przez następny nadjeżdżający samochód. Zatem strzeż się!